Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku. Dawno żeśmy tu go nie odwiedzali, więc trzeba go odwiedzić, tym bardziej, tym bardziej, że tutaj bardzo dużo się pozmieniało. Więc po prostu zostawcie łapkę w górę, jakiś miły komentarzyk dla zasięgów. No i lecimy. No jak widzicie, y, jesteśmy, w sumie nagrywam to w niedzielę, y, w ostatni dzień ostatniego eventu y, cztery razy, właściwie to pięć razy w jednym, no bo od następnego tygodniu, od następnego tygodnia już będziemy świętować inaczej. Nowe eventy, będzie ich dwanaście, więc ciężko nam powiedzieć, co to dokładnie będzie, bo jeszcze nie ma żadnych informacji na ten temat. No ale jak widzicie, może pamiętacie, może nie. Troszkę ten wojownik wyglądał inaczej, teraz już jest lekko przebrany. Na przebranie zeszło tam nam no jakoś nie za, nie za dużo w sumie tych grzyboli, więc też popróbowaliśmy sobie troszkę lożków, ale to wszystko wam tutaj pokażę. No niestety jesteśmy cały czas zapchani, więc no nie będziemy jakoś mega tutaj raszować, ale no dobra, do rzeczy. Wymieniliśmy sobie hełmik, trafiliśmy punkty życia dziewięć procent. Mogliśmy trafić już dziesiątkę, bo miałem jeden taki, tym bardziej, że tutaj zbliżam się powoli do tych maksów, no to jest chyba E sześćdziesiąt pięć, jeśli się nie mylę, więc już coraz bliżej do E siedemdziesiąt, więc tutaj jak już to E siedemdziesiąt będzie, no to już tak naprawdę prosta droga do maksów, więc jak już te maksy będą, to sobie na spokojnie się już przebierzemy wtedy, żeby znaleźć sobie maksymalne runy. A teraz tak jeszcze na spokojnie, brońka plus trzydzieści siedem do obrażeń runka, więc też w miarę przyzwoicie. Na pewno jest lepsza od tej, od tej co ja miałem, bo ona miała chyba dwadzieścia siedem czy dwadzieścia osiem procent z tego co pamiętam, więc naprawdę spoko. Jakie plany tutaj teraz na tego wojownika? No bo jesteśmy na tym poziomie trzysta dziewięćdziesiątym trzecim, więc w piku expa. No i tak, mm, na pewno, tak jak już wspomniałem, wymieniliśmy sobie hełmik, wymieniliśmy sobie klatę, rękawice i buty zostały z poprzedniego legendarnego lochu, bo są jeszcze o tyle lepsze, że mogły zostać. Nowa tarcza, już zamieniliśmy tamtą legendarną.
Tutaj zamieniliśmy jeszcze pierścionek, no i pasek. No i zmieniliśmy w sumie jeszcze runki, że nie musimy już zmieniać E Q tak naprawdę na awkę, tylko już mamy u siebie, więc to też mi się bardzo podoba. Jak już będziemy mieć maksy, to zrobimy sobie po prostu wszędzie maksy i też będzie bardzo, bardzo miło. Okej, więc na stojaku oczywiście jakieś tam itemki do kibelka. Tutaj jeszcze dodatkowo dwie tarcze do kibla, więc też spoko. No niestety, oj, nie to chciałem nacisnąć. Mm. Niestety wiedźma jest uparta i nie chce ode mnie ani broni, ani tarcz, ani nawet rękawic, więc to kisi nam się dosyć długo. Co dalej? Hmm, myślę, że możemy przejść do pupili, bo tutaj specjalnie zostawiłem sobie jedną walkę dla was. No dzisiaj diabełek nakarmiony trzy razy, więc też super. Już diabełek zbliż-, zbliża się do setki. No niestety za tą setkę nie dostaniemy bonusu do H P, ale później już szybko pójdzie, mam nadzieję, z Zawiszawszą i to będzie coraz lepiej wyglądało. Jeśli chodzi o światełko, no to Paladonik już jest na sto dziewiątym poziomie. Liczymy, że w miarę szybko dobijemy do tej dwusetki. No do kwietnia to myślę, że jeszcze Roguna troszkę dokarmimy, chociaż do tej setki, żeby tutaj łatwiej było walczyć. No i tak to wygląda chyba. Jeśli chodzi o ziemię, no to klocek sto szósty poziom, na razie zapas jabłuszek jest, także też jest spoko. Myślę, że zanim pancerniksa wykarmimy, to już połapiemy tutaj tego wydrzewia i tego krapiera. Przynajmniej taką cichą mam nadzieję. Jeśli chodzi o ogień, no to Rokitek osiemdziesiąty czwarty poziom, jeszcze troszeczkę zapas truskawek jest, więc też ok. Tak myślałem, czy by go, tego Rokitka do setki tylko nie wykarmić i poczekać już na jęzowniksa, ale nie wiem sam w sumie. Chyba tak zrobię, ale no nie wiem, bo teraz ten przedostatni portal, który mam, właściwie wam go pokażę, no to bardzo wolno idzie, bije go czwarty dzień, z tym, że dzisiaj naprawdę zrobiłem dużo, bo chyba około dwudziestu pięciu procent, a w poprzednie dni to albo było jedenaście procent, albo siedem procent i tak się wahałem między koło tych stu procent cały czas. Jeszcze przejdźmy sobie do tej wody, bo tutaj nie powiedziałem. Posejdon poziom pięćdziesiąty dziewiąty, no tutaj jest prosta droga do tego, co tu trzeba zrobić, więc Posejdon do setki, potem szybkie karmienie syreni do setki, żeby dostać bonus, no i potem już lecimy tutaj dwusetkami do samego końca. <clears throat> No więc tak, pupile mamy omówione, więc możemy sobie zaatakować. No dostaliśmy dosyć łatwego przeciwnika, tak mi się wydaje. Więc no będę mega zły, jeśli to przegramy. Mam nadzieję jednak, że to pójdzie jak bułeczka z masłem. Możemy to troszeczkę przewinąć do tych ostatnich peciorków. Tutaj widzę, że jest Kiciur dziewięćdziesiąt dziewięć, kolega z Zębika czterdzieści osiem na niego przeszedł. No raczej nie powinno być z tym wszystkim problemów. Don, stówka, no to Omnibungos je, Zawisza dwadzieścia dziewięć, no i Jadun dwieście, no to mm, musimy troszkę powalczyć, ale jest naprawdę mega szansa to ugrać. Tym bardziej, że nasz Jadun ma zdecydowanie więcej statystyk, prawie pięć tysięcy więcej stat. No i dokładnie jeszcze pięć pozycji do przodu. Jeszcze jest Jeżynka na jutro, także fantastycznie. Dobra, awansowaliśmy na dwudzieste trzecie miejsce, więc nie jest źle. Co tu jeszcze? No, jak do tego doszło, że mamy już ten trzysta dziewięćdziesiąty trzeci poziom, a no właśnie, dzisiaj padł nam wąż Midgardu. Nawet nie oglądałem tych walk, więc mam nadzieję, że hmm, wspólnie zobaczymy, ile bloków poszło na tych przeciwników. Tutaj jeszcze widzę, że wąż sporo uników, ale nasze krytyki tutaj były potężne. Tutaj też od niego jeden krytyk. No ale nasze kryty tutaj dały radę. No właściwie to bazujemy na tych krytykach tak naprawdę. Więc tutaj naprawdę ładnie, pięćdziesiąt siedem milionów, trzysta milionów expa i jeszcze Nagini w szkole magii nam padła. Tutaj kolejny zwiadowca. Tutaj pewnie też mega soczyste krytyki musiały siąść, że to w ogóle się udało, no bo czterysta milionów blisko H P ma ten wężyk. Jak tutaj widzimy, no na razie nie wygląda to zbyt obiecująco, ale już sześćdziesiąt jeden milionów kryt. No ona się odwdzięcza krytykami, na szczęście nie takimi mocnymi jak my. No i tutaj jeszcze coś, unik jeszcze jeden. I tutaj ładny krytyk, dostaliśmy jakąś tarczę, nawet trzysta milionów nie dostaliśmy z niej. No i teraz praktycznie stoimy tutaj na sami wiecie kim. No i on jest magiem, więc powinno nam pójść z nim właściwie dosyć prosto, ale ja tutaj teraz idę troszkę w wytrzymałość. Chcę tę wytrzymałość dobić do pięciu tysięcy, bo tej siły mam w postawie sześć tysięcy pięćdziesiąt i potem sobie znowu przy-, przywrócę do siłki, polecę dalej, ale kilka razy myślę, że możemy sami wiecie kogo, y, zaatakować. Mamy troszkę tych grzyboli, zobaczymy jak to będzie szło. osiemdziesiąt cztery miliony na początek, więc nie tak jakoś rewelacyjnie.
Czy będziemy oglądać całe walki? W sumie raczej chyba nie. Jeśli będę widział tak naprawdę, że już zaczynają wpadać zwykłe hity, no to nie będziemy tego oglądać, bo jest duża szansa, że po prostu tego nie ugramy, więc po prostu po dwóch, trzech zwyklasach będę to po prostu przewijał. Tutaj trzy zwyklasy i trzydzieści pięć milionów, więc no musiały siąść jakieś mocne krytyki. Czy uda się go pokonać? Jestem bardzo ciekawy. Nie, nie liczyłem teraz, ile było zwyklasów, ale tutaj był kolejny zwyklas, więc omijamy. Pierwszy zwyklasik i walczymy dalej. No, najważniejsze jest też, żeby on nie bił krytyków, no bo jednak jeśli on walnie krytyka, no to mamy no, ciężką przeprawę. Już dwa krytyki przyjęliśmy w tej walce, yy, więc no o czym mówię, o tym to się pokazuje na ekranie tak naprawdę, to już nie ma szans. dwadzieścia milionów pierwszy cios, dwadzieścia jeden, bardzo fajnie. No i tutaj niestety zwyklas. On odwdzięcza się nam tym samym o pięćdziesiąt jeden. Ajajajajaj. No to jest do zrobienia tak naprawdę, więc chyba troszkę przyciśniemy ten enterek albo po prostu myszkę, ale może jednak enter, enter może poskutkuje. Czasami <clears throat> ten enterek dużo daje, sto milionów, sto dwa, no ale jak widzicie chyba myszka lepsza, bo o jedenaście, no to jednak może enter będzie lepszy, ale na myszce mieliśmy bliższe próby, no oprócz tej jedenastki tak naprawdę to już, o, padło. Super, to już miałem mówić, że możemy się przesiąść na myszkę, ale jednak padł. I jeszcze dostaliśmy jakiś przedmiocik do kibelka i co? trzysta milionów expa tak naprawdę, więc bardzo fajnie. Więc jest duża szansa, że dzisiaj ten poziom jeszcze wbijemy, bo odbieramy przecież tytułowy wehikuł czasu, a mamy tam naprawdę sporo uzbierane. Odbierzmy sobie jeszcze tutaj to, to i co? Chyba przechodzimy po prostu do odbierania wehikułu. Tutaj siedlisko trolli na poziom trzynasty mi się wybudowało dzisiaj. I teraz puściłem siedlisko goblinów na poziom dwunasty. Tych dusz mi się troszkę przez ten event uzbierało, więc też spoko. Na razie władcy nie ulepszam, no bo zostawiam tutaj na tą kopalnię złota już. Jeśli tutaj chodzi o to, no to kopalnia klejnotów na poziom dwudziesty pierwszy robi się jeszcze cztery dni, właściwie to pięć. Po niej myślę, że albo ruszę z dwudziestką dwójką, albo Akademię ruszę na piętnastkę. Jeszcze się zastanowię. Mam te pięć dni tak naprawdę na zastanowienie. Więc co, no chyba przejdziemy po prostu do odebrania wehikułu.
I zobaczymy, czy da nam to poziom. Mamy siedemset osiemdziesiąt sześć milionów. Więc odbieramy, no nie ma co czekać. Uff, mam nadzieję, że będzie naprawdę dużo fajnych misji, dużo tego expa. No i na pewno sobie troszkę jeszcze statki podbijemy, więc lecimy. Nawet mało zeszło, jak na pierwszy raz. osiemdziesiąt cztery miliony, więc chyba nawet dobrze. Zobaczmy dalej. osiemdziesiąt siedem, więc tutaj troszkę lepiej. Następne i schodzi naprawdę przyzwoicie ten pasek, więc może sporo odbierzemy. dziewięćdziesiąt milionów, więc musiała być jakaś czerwona misja, nawet może kilka. I lecimy dalej. sto dwa, ładnie, sto dwa, więc level myślę, że wbijemy bez problemu. dziewięćdziesiąt sześć milionów. Odbieramy dalej. osiemdziesiąt trzy, więc tutaj słabiutko. Następne sto trzy, więc wracamy na, na dobrą passę. <clears throat> Tutaj dziewięćdziesiąt dwa, więc tak średnio, ale nie najgorzej. dziewięćdziesiąt jeden, więc znowu średnio, ale teraz wbijamy poziom trzysta dziewięćdziesiąty czwarty, więc bardzo się cieszę. Jeszcze troszkę zostało tej aweczki. Tutaj osiemdziesiąt, więc słabo. Tutaj dziewięćdziesiąt pięć, no i to będzie prawdopodobnie ostatnie. O, dwadzieścia pięć jeszcze się udało wykręcić, więc dziewięćdziesiąt dwa miliony i jeszcze zostało jeden awki tak naprawdę w wehikule, więc tyle to mogę sobie zostawić. I co? Ile wbiliśmy? No wbiliśmy prawie milion doświadczenia. Tak, prawie milion. A może i milion? No nie chce mi się teraz jakoś tego mocno liczyć, ale wbiliśmy naprawdę sporo. Jak ktoś chce, to może sobie zatrzymać i przeliczyć, to w komentarzu mi napisze, ile dokładnie tego doświadczenia wbiliśmy z samego wehikułu. wehikułu. A teraz myślę, że dodam sobie jeszcze tego goldzika w wytrzymałość, żeby już tutaj mnie nie farmili z niego. Chociaż mało kto mnie ostatnio farmi, chyba że ktoś mnie po prostu trafi na arenie, więc tak to wygląda. Wbiliśmy na pewno ten trzysta dziewięćdziesiąty czwarty poziom, jestem mega zadowolony. Statki, statystyki też naprawdę fajnie wzrosły. Jeśli chodzi tutaj o klaser, no to musimy w końcu zrobić tego naturystę, ale to wiedźma musi naprawdę zacząć być miła.
<clears throat> Graj przez rok, no to jeszcze troszkę musimy poczekać. czterysetny poziom, no to już niedługo, mam nadzieję. Kryptozoolog to też jeszcze daleko. Tak jak mówię, portal. Jeśli będzie to szło tak jak dzisiaj, no to skończymy go w miarę szybko. Jeśli jednak będzie działał tak jak działał przez ostatnie dni, no to jeszcze będziemy się ze dwa tygodnie, może trzy męczyć z tym portalem. Tutaj tych osiągnięć na pewno szybko nie skończymy. Metropolia już jest w zasięgu tak naprawdę. No i tutaj jeszcze wszystko daleko. I tutaj jeszcze to jedno jest tak dosyć blisko, dosyć możliwe. I co? No strefa mroku, tak jak mówiłem, nie ruszam jej dosyć długo. Tak się zastanawiam, czy na czterysta pięćdziesiątym, czy na czterysta osiemdziesiątym levelu dopiero ruszyć strefę mroku. Oczywiście nie mówię tutaj o tornadzie, no bo tornadko, jeśli będę miał miejsce, to po prostu będę sobie je atakował co godzinkę, no bo też nie ma co tutaj szarżować. Mm, mamy tyle miejsca, ile mamy. Trzeba dobrze nim gospodarować. Dzisiaj już lożków nie będę klikał, no bo miejsca nie ma. A też nie mam gdzie wrzucić tych przedmiotów, żeby sobie zrobić miejsce. Więc no tak wygląda sytuacja na wojowniku. Mam nadzieję, że tutaj wszystko sobie już ogarnąłem i jeszcze na pewno możemy sobie zrobić kości na tym odcinku, żeby już mieć wszystko ogarnięte. Co bym tutaj chciał? No na pewno, na pewno jakieś klepsydry, ewentualnie tajemnicze odłamki. To by mi się najbardziej przydało. Kamieniem też nie pogardzę. I chyba tyle tak naprawdę. No bo nic więcej na tej postaci mi nie jest w tym momencie potrzebne. Na razie o duszę nie musimy się martwić. Kamień, drewna mamy tak naprawdę full. Zresztą zaraz wam to pokażę. Tutaj może to. I spróbujmy jeszcze na koniec te klepsydry. Może więcej, tak dwadzieścia pięć, więc super. Więc tu mamy ogarnięte. Myślę, że jeszcze przedłużymy sobie gryfosmoka, bo tak nieładnie mi tutaj wygląda. I teraz jest ok. Nie muszę się o gryfosmoka przez jakiś czas martwić. Czy wszystko mamy zrobione? Myślę, że tak. Zaatakujmy sobie jeszcze tego Zastina. On też wbił dzisiaj poziom.
Więc od razu atakujemy. Możemy od razu jeszcze zobaczyć sobie, jak wyglądają rankingi. No jestem w tej chwili na osiemdziesiątym trzecim poziomie, no ale to wszystko przez to, że odebrałem sobie wehikuł czasu. No i mnie to tak wyboostowało do przodu. Tak to kręciłem się powyżej setki, tak gdzieś koło sto dwudziestego miejsca, no ale powoli będziemy się piąć w górę. No naprawdę cieszyłem się, że byłem tak nisko, z tego względu, że po prostu nie musiałem dużo marnować czasu na rękę, wszystko siadało jak leciało, a teraz będzie troszkę trudniej. No jeśli chodzi o gildię, no to jesteśmy na razie gildią top trzy, ale z tego co słyszałem, to zbliżyliśmy się bardzo mocno, jeśli chodzi o rycerzy, do gildii top jeden. Shockwave ma dziewięćset sześćdziesiąt pięć rycerzy, a my mamy dziewięćset sześćdziesiąt siedem, więc chyba prowadzimy z tego co widzę. Jeszcze zobaczymy na Die Hard, ile mają? No mają zdecydowanie mniej, więc tutaj chyba wysunęliśmy się na prowadzenie. Jeszcze sprawdzimy Elysium osiemset, no to jesteśmy zdecydowanie, zdecydowanie na przodzie. Liderujemy w tym momencie, jeśli chodzi o rycerzy, i mam nadzieję, że tak zostanie do końca. I wydaje mi się, że w tym odcinku to już by było tyle. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Mam nadzieję, że odcinek po prostu wam się podobał. Tutaj jeśli chodzi o pupila, no to kręcimy się między czwartą a piątą głową. I tak naprawdę wydaje mi się, że to tyle. Tutaj wszystko jest ogarnięte. Także życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru. Nie wiem, kiedy to będziecie oglądać, więc tak naprawdę życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko i na razie.